Szansa od losu nieczęsto pojawia się w odpowiednim miejscu i czasie, a do tego z dobrym produktem. Właśnie teraz masz przed sobą możliwość odkrycia technologii LifeWave i jest to szansa dla Ciebie. Nasza misja? Chcemy dzielić się ze światem produktami, które dbają o zdrowie, samopoczucie, piękno i długowieczność osób, które spotykamy. Jeśli wiesz, o czym mowa, to wyobraź sobie przez chwilę. Czy słyszałeś o miliardach wydawanych na badania nad komórkami macierzystymi? Mówi się, że w przyszłości koncerny farmaceutyczne będą wykorzystywać komórki macierzyste do poprawy naszego zdrowia i samopoczucia. A jeśli przyszłość nadeszła już teraz? Jeśli możesz wziąć udział w rewolucji komórek macierzystych już dziś? Współpraca ze stabilną firmą, sprawdzoną technologią i modelem dystrybucji, dzięki któremu będziesz o sobie decydować. Zbyt piękne? Wcale nie.
It's what the world wants. We don't want drugs. We don't want injections. We don't want surgery.
I've never seen anything like this in twenty-one years of being a doctor, anything coming close to doing what this technology does for people.
Całe moje życie uległo zmianie dzięki tej technologii, dzięki tej firmie. Nie tylko odzyskałem zdrowie, energię, ale przede wszystkim pomogłem bliskim.
Stem cells are the future. As a wellness company, we needed to be part of the stem cell revolution. And with X thirty-nine, that's exactly what's happened.
To David Schmidt, założyciel, dyrektor generalny i twórca X trzydzieści dziewięć, czyli najnowszej, przełomowej, lekkiej technologii aplikowanej na skórę.
I'm now fifty years old and I feel like uh, thirty years. <laughs>
In two days, X thirty-nine, my knee pain was really gone.
It's a really fun thing to share with people 'cause everybody is amazed by it.
Jak działa X trzydzieści dziewięć? Wykorzystuje światło, aby podnieść poziom peptydu miedzi, który aktywuje komórki macierzyste.
We're bringing regenerative science to everyone, and we're doing it safely and inexpensively and with extraordinary benefits. So this is why we have such an advantage in the marketplace and what makes our opportunity for our business builders so enormous.
To przełomowa i bezkonkurencyjna technologia, a do tego bezpieczna, tania, bezinwazyjna i niezawierająca leków. Przygotowaliśmy wideo, które przybliży Ci technologię. Koniecznie je obejrzyj. Ponad osiemdziesiąt badań klinicznych oraz patenty na całym świecie dobitnie potwierdzają jej działanie.
It's, it's a game changer.
There is absolutely no competition.
You're not gonna be able to find this in any other different company.
Jaka jest Twoja rola? Działamy w modelu marketingu sieciowego, czyli przemysłu generującego sprzedaż na poziomie dwustu miliardów dolarów rocznie. Z ust do ust przekazywana jest informacja o produktach. Powstają zespoły, które przyspieszają ten proces.
To ogromny biznes, a LifeWave jest jego częścią.
It's very unusual that you would have cutting-edge science make its way into network marketing. But as it turns out, because our products produce immediate effects, immediate benefits, sharing the product face-to-face makes it the ideal way to share the technology.
The only thing you have to do is go out and share it with people. That's it.
You don't have to be a medical doctor like me. Everybody can do this.
You try the patch and you love it.
The reaction that people give us is like, wow.
Nasze magazyny znajdują się w wielu krajach, a produkty są dostępne w ponad stu. Jesteśmy w stanie wyprodukować miliony artykułów miesięcznie. LifeWave tylko czeka na Ciebie. Pomyśl o znajomych i wszystkich, którzy potrzebują dodatkowej energii, jednak bez negatywnych skutków, albo uśmierzyć lub zwalczyć ból. Lepiej sypiać, i to bez leków. Wyglądać i czuć się młodziej, bez ryzykownych zabiegów. Lista zalet naszych produktów jest długa, a rynek pojemny.
Are you starting to get the idea here? You're on the threshold of something significant. I mean, think about it. This is an opportunity with global reach where there's help and support alongside you every step of the way, and it's all fueled by a science that has no competition.
Jako członek otrzymujesz od nas ogromne wsparcie marketingowe, szkolenia, usługi biznesowe, które pozwalają skupić się na tym, co najważniejsze, czyli na promocji LifeWave.
The growth in the future is gonna be fast because of X thirty-nine.
Today, more and more people are really looking for solutions for a better lifestyle.
Everybody wants to look younger, everybody needs uh, more sleep, wants to have more energy, uh, wants to get rid of pain.
Zaczynamy zmieniać świat dzięki technologii, której nie ma nikt. Więc wyobraź sobie, że masz coś, czego nie ma nikt, ale potrzebuje każdy. I to jest ten moment, to jest właśnie ta fala, dlatego LifeWave to jest fala i ty możesz wskoczyć na tę falę w tym momencie. To jest ten moment, kiedy powinieneś się przyłączyć.
When you're able to move someone's health as much as we can with LifeWave, see what change that make into people's life, that's amazing. It is. You can literally change someone's life. And I love that.
So there you have it. Look, whatever you want, however high your goals, however big your dreams, it's all possible with LifeWave. So be sure to get back to the person who suggested you watch this video and get started today. Try X thirty-nine or one of our other fantastic products so you can learn for yourself what all the excitement is about when it comes to LifeWave. Whatever you do, though, be sure to get started today because the clock is ticking. The time is now. You don't want to miss out. We're building LifeWave to a billion dollar company. Let's do it together.